Na kanale bardzo dawno już nie było recenzji książek. Wracamy do tego cyklu pozycją dotyczącą wojny domowej w Hiszpanii. Wojna domowa w Hiszpanii tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Francisco Romero Salvado, kataloński autor, który postanowił przedstawić kulisy wojny domowej w Hiszpanii, wydarzenia, które do niej doprowadziły. Jeśli ktoś oczekuje od tej pozycji szczegółowych informacji na temat przebiegu działań zbrojnych, wojennych, no to się rozczaruje. Nie jest to książka poświęcona wojskowości, bitwom, kampaniom wojny domowej, natomiast bardzo wiele miejsca autor poświęcił tłu polityczno-społecznemu, czyli temu, czego brakuje w bardzo wielu innych tytułach dotyczących tematu. Jedna trzecia tej książki, ona ma dosyć niewielką objętość, to jest nieco ponad dwieście stron. To jest historia Hiszpanii w końcówce dziewiętnastego wieku, systemu Turno Pacifico, czyli pokojowego przekazywania sobie władzy przez dwie skorumpowane partie konserwatystów i liberałów. Jak doprowadziło to do katastrofy w wojnie amerykańsko-hiszpańskiej, utraty resztki kolonii i do dyktatury Primo de Rivery, która również była dosyć nietypową dyktaturą na tle innych tego typu w ówczesnej Europie w latach dwudziestych, wzorowana na faszystowskiej dyktaturze włoskiej, jedno, jednak bardzo różniąca się od niej praktykami stosowanymi przez generała. Upadek tej dyktatury i, i w efekcie upadek również monarchii skorumpowanej, niezdolnej do reformowania się, niezdolnej do utrzymania państwa. Salvado rozprawia się z mitami dotyczącymi wojny domowej, między innymi o słabości republiki, która musiała być zastąpiona przez dyktaturę, aby poradzić sobie z tendencjami separatystycznymi, czy też różnorodnymi protestami społecznymi. Między innymi opisując początek wojny domowej, rok trzydziesty szósty, wybór Frontu Ludowego, zwycięstwo w wyborach i, i walkę legalnego rządu przeciwko puczowi wojskowemu w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, zadaje kłam właśnie tym tezom. Bardzo dobrze jest przedstawione tło międzynarodowe, Komitet Nieinterwencji, który de facto służył izolowaniu władz republiki, uniemożliwieniu przeciwstawieniu się wojskowemu puczowi, zakupowi na przykład broni we Francji.
Sam udział międzynarodowych ochotników w wojnie domowej w Hiszpanii jest potraktowany bardzo pobieżnie. Zresztą my mamy tendencję, zajmując się dąbrowszczakami czy też ochotnikami z innych krajów, do wyolbrzymiania ich udziału w konflikcie, który był przede wszystkim jednak w wymiarze propagandowym i dostarczenia pewnych najbardziej wartościowych, uderzeniowych oddziałów broniących Republiki, natomiast na przebieg całych zmagań wojennych miał wpływ stosunkowo niewielki. Też dosyć ciekawy opis upadku Republiki, tego jak porozumienia w Monachium, przede wszystkim postawa Wielkiej Brytanii doprowadziła do tego, iż Franco i jego generałowie wygrali wojnę domową. Polecam, jeśli chcecie poznać dokładne tło polityczne. Co do kwestii militarnych i kwestii zaangażowania ochotników międzynarodowych, mamy inne pozycje. Polska tutaj jest wymieniona w zasadzie tylko w jednym miejscu jako dostarczyciel broni nielegalnie handlujący z jedną i z drugą stroną konfliktu. Polecam, pozycja dobra, aczkolwiek z punktu widzenia właśnie polskiego, Dąbrowszczaków, nie, nie wnosząca nic nowego, ale można się z niej dowiedzieć wiele na temat kulisów wojny domowej i przyczyn wybuchu konfliktu.